W imieniu władz miasta, samorządu, oczywiście pana posła, otwieram oficjalnie trzydziesty drugi memoriał imienia Winanda Osińskiego.
A teraz powinien już wystrzelić, uwaga!
Dziękuję bardzo.
Jest! A więc wystartowany.
I wystartowali.
Tak jest, siedemset metrów, pierwszy strzał na szczęście. Fantastycznie, zobaczcie, jaka przewaga, zaraz się dowiemy, kto to jest. Piękny bieg i zwycięstwo.
Mamy małą pierwszą szóstkę tutaj będziemy kończyć nasze serial, będziemy już zabierać do dekoracji.
Tak. A zaraz się dowiemy, kto wygrał. Zaraz się dowiemy, kto wygrał, bo fantastyczny bieg.
Oj, pani jakaś przygoda, ale jest, jest, jest zawodniczka. Nie straciła tego miejsca. To już była meta i będzie nagrodzona.
O, tak to Tak,
Tak więc już za chwilę będziemy wiedzieli, która wszystka.
ale bijemy brawo!
Tak jest, bijemy, proszę Państwa, brawa, wklejamy za chwilę ze zwyciężczynią tej, tego biegu w kategorii dwa tysiące siedem z rocznika pierwszą, tak więc
Laptopy, e, tablety, aparaty cyfrowe, nawet jest chyba mikrofalówka, nawet chyba są noże, nie do rzucania, tylko do gotowania. To tak w skrócie, a więc dwie minuty, coś nieprawdopodobnie to wygląda.
to dlatego warto zostać z nami do końca.
Nie wiem, Mariusz, czy ty ująłeś to pionę? Zmieścili się wszyscy, czy dwie kamery potrzebne?
Oj, ciężko w obiektywie było.
Pani nie widzą. Wszyscy są dobrzy. No to
Tak jest.
Zobaczcie, jak biegną. Jeszcze niektórzy nie zaczęli, a drudzy kończą.
I to jest ewenement właśnie w finiszu.
Fryzury głośno dopingują.
Tyle. Mocno, mocno kibicujemy wszystkim. Jeszcze nadciągają rodzice z dziećmi. Jeszcze uśmiechnięci, wszyscy w mocno i oczywiście. Dlatego podczas bieganie aparatu podczas tej imprezy trzydziestego drugiego memoriałowego biegu ulicznego Winanda Osińskiego będzie już biegają już o godzinie dziewiętnastej trzydzieści tutaj na stadionie Ośrodka Sportu i Rekreacji. Bawimy się tutaj biegami, tak więc właśnie na stadionie tryb taki biegania, tak więc zachęcamy wszystkich, aby rozpoczęli właśnie swoją trasę. Wszyscy, wszyscy powoli przekraczają metę.
Będziemy odliczać. Trzy, Jest szał pani Katarzyny Dulcz i wystartowali. Nie przeszkadzamy, dajmy szansę biec wszystkim. dziesięć tysięcy metrów, zegar został uruchomiony na stadionie. Tutaj możemy być przynajmniej przez pierwsze okrążenie, a później będziemy na stadionie świadkami pasjonującego z pewnością finiszu. Brawa! Brawa! No ja nie wiem, co smutni, no biegacze nie muszą być brawo, ale kibice tak. I z dziećmi też biegną, brawo. I z wózkami. Jak jest. I na końcu ambulans dla bezpieczeństwa. No i tak, wystartowali, pobiegli, czołówka już biegła na ulicę dwudziestego ósmego lutego.
To są specjalne wózki, proszę Państwa, z pochylonymi kołami właśnie do biegania, tak więc jeżeli ktoś ma ochotę na takie bieganie, no to takie wózki polecamy. One są bardzo stabilne. Jest tutaj Agnieszka, również witamy. Tak, mamy cię.
pięćdziesiąt pięć minut minęło. Brawo, brawo, biegną dalej, biegną.
Tutaj proszę Państwa, jeszcze stali na
Do końca.
O, kolejne emocje.